Cześć, siemanko, witam was na moim kanale i dzisiaj chciałem was zaprosić na film, w którym pokażę wam moją metodę na znajdowanie gier na Amigę nigdy mi nieznanych, bądź takich, o których po prostu zapomniałem. Metoda bardzo prosta, biorę czasopisma z lat 90., wertuję je i wtedy coś fajnego wynajduję. Dzisiaj chciałbym z wami cofnąć się do lat 90., wyciągnąć właśnie Secret Service, losowo wybrany numer przeze mnie, przejrzeć go, skupić się na jakichś ciekawszych momentach, poczytać troszeczkę, no i wybrać jakąś jedną grę na Amigę, która tam będzie się znajdować, tam będzie opisana, tam będzie zrecenzowana i odpalić właśnie na mojej Amidze tutaj razem z wami. Chciałbym, żeby to była gra, o której nigdy nie słyszałem, której nigdy nie wiedziałem, która po prostu nie jest mi znana. Myślę, że uda nam się znaleźć, bo wstępnie przeglądałem kilka już numerów Secret Service i zawsze w każdym było coś, o czym nigdy nie słyszałem. Tak więc Amigę 3000 zaraz odpalimy, bo z niej znowu dzisiaj będziemy korzystać. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować właśnie Secret Service, potem wybrać sobie z niego grę, a na sam koniec ją odpalić właśnie na wspomnianej przeze mnie Amidze. Jeżeli temat się przyjmie, jeżeli spodoba Wam się taka formuła i taki pomysł, jaki dzisiaj Wam tutaj prezentuję, to proszę napiszcie w komentarzu, dajcie znać, ja sobie przeczytam komentarze i wyciągnę wnioski, a co będzie dalej, to wszystko zależy od Was. Jak się podoba pomysł, dajcie po prostu znać. A teraz bierzemy Secret Service w dłoń, cofamy się do lat 90. i jedziemy z tematem. Dzisiejsze poszukiwania zapomnianych bądź nieznanych mi gier na Amigę rozpoczniemy sobie od numeru 17 Secret Service z 94 roku, dokładnie z października. Dlaczego ten numer wybrałem? A to dlatego, że nie miałem go w swojej kolekcji i niedawno do mnie przyjechał, udało mi się go zakupić w całkiem ładnym stanie, jak widzicie. No i tak sobie właśnie leżał na wierzchu, zacząłem go wertować i wtedy natchnęło mnie i przyszedł mi taki pomysł, jaki właśnie teraz realizuję. Przyjrzymy sobie na szybko, co tutaj ciekawego. Lotus rzuca się w oczy, Indiana Jones rzuca się w oczy, Comanche się rzuca w oczy, Naughty Ones to nie wiem za bardzo, co to jest, tak mi się też rzuciło w oczy. No i to są czasy 94 rok, no to czasy świetności Amigi, tak? To były czasy, w których Amiga święciła triumfy w Polsce. Widzę, że tutaj dużo zapowiedzi właśnie amigowych, Benefactor, gierka, którą chciałem sobie przypomnieć na kanale właśnie i tutaj swój najnowszy miot Psygnosis zapowiada jako następcę słynnych Lemmingów. Gra jest zrealizowana świetnie. To jest Benefactor i tą grę chciałbym zagrać. Jungle Strike, Kaiko Kokosz, Jungle Strike ograłem już sobie dość sporo na Mega Drive'ie. Co tutaj jeszcze? US Gold 21st Century. Tu mamy, patrzcie, zobaczcie, tu mamy dział poświęcony jeszcze staremu 8-bitowemu Atari. Alpha Boot Around the Planet, Książę i Round the Bend. No i te kultowe Secret Service rysunki maniaków z piłą motorową, bardzo mi się to podobało, wlatujące flaki z kineskopu, coś pięknego, Help, Ale pięknie, słuchajcie, zachowane to wszystko. Popatrzcie, jak to pięknie wygląda. Szkoda, że już nie można kupić takiego pisma, niestety. Secret Service upadł i to z hukiem. Próby jego reanimacji wielokrotnie były nieudane. Nawet nie chcę wspominać o tym. Ishar 2 nie mój klimat, ale wysokie oceny. 1 MB Amiga, Amiga 1200, Atari ST, PC, VGA, Sound Blaster, GOS, Gas. Perhilion to nie znam. Naughty Ones. Co to jest to Naughty Ones? Naughty Ones, jakaś zręcznościówka. Zręcznościówka. Tutaj może kawałek tekstu. Na każdą z takich postaci musisz znaleźć sposób. A nie, no to wyjęte z kontekstu, znowu to nie będzie wiadomo. Podpis: amerykańska bajka o dwóch takich, co ukradli Amigę. Czyli to jest jakaś zręcznościówka. No dobra, po przejrzeniu Secret Service można byłoby zobaczyć, czy znajdzie się to na mojej... Ale się strzeliłem. O, chyba było słychać. Znajdziemy sobie na mojej Amidze 3000, może będzie gdzieś tam ta gierka i odpalimy. Mentor to kiedyś słyszałem. O, ale się w piszczel walnąłem. O, a tutaj widzę same wyścigówki. Lotus, Jaguar X220, Toyota Celica Rally. To było takie coś na Amigę? Napisane tutaj jest co? Grafika nie jest oszałamiająca, dźwięk też nie rzuca na kolana, a początkujący gracz może mieć problemy z opanowaniem techniki jazdy, czyli na pewno to będę miał ja te problemy. Lotus 3. Przez pewien czas nic nie mogło zagrozić jego pozycji, aż do momentu pojawienia się następcy. Aha, czyli to zdanie mówi nam bardzo dużo. Co my tu mamy? No tak, same, że tak powiem, superlatywy. Ja będę, wy nie widzicie, widzicie, światło się odbija. No cholera, inaczej się nie da tego zrobić. Może przestawię tak jakoś. O, może trochę będzie lepiej. Słuchajcie, Lotusa kiedyś ograłem 1, 2, 3 w jednym filmie. Armurgeddon, co to jest? Też na Amigę. Jakiś symulator. Chyba czołgu, tak? Czy czego to jest? Cholera wie, symulatory trudne są do ogrywania. Comanche to typowo już pecetówka, pamiętam. O, tutaj mamy Fightery Gwiezdne Wojny. Mam tę wersję chyba nawet pudełkową, tak zerknę przez ramię. Gdzieś miałem, mam tą wersję w pudełku. Tu jakieś roznegliżowane dziewczyny. Jest tu jakiś fajny komentarz pod screenem? Nie ma, myślałem, że będzie. Indiana Jones na Amigę. To jest przygodowa gra. Przygodowa, czyli nie mylić z platformową. When the Prophecy nie znam. Ultima oczywiście znam, ale nigdy to nie leżało mi za bardzo. Dracula Unleashed. Dokąd zmierzasz, amigo? Zobaczcie.
Tak może wyglądać Amiga 1800, jeśli kiedyś ktoś ją zrobi. <laughs> Pochodzi z Amiga Power. Zobaczcie, 1200 z takim dopiętym tutaj napędem CD. To ciekawe. O tym, że firma Commodore upadła, wie już każdy amigowiec. Co stanie się z całym majątkiem firmy? Kto go kupi bądź kupił bądź kupi? Ciekawe artykuły, słuchajcie. To się fajnie czyta po latach. Macintosh, karty Sound Vision, super supery. To się zawsze człowiek lał po nogach ze śmiechu. Tips and tricks. Zrobimy tak palcem i wybierzemy jakiś na ślepo. Galaxians. Nieśmiertelność do obu części. Pierwsze Poke 7065 232, Poke 17288 165. Taki jest kod, jakby ktoś potrzebował. Akurat do tej gry, no to już ma. Galaxians 1 i 2. Ale tych kodów do prehistoryka widzę. Dwójki Turrican. Po rozpoczęciu gry idź w lewo do samego końca planszy i podskocz, dostaniesz dodatkowe życie. Zejdź teraz o jeden stopień niżej, podskocz i postrzelaj w prawo. W powietrzu pojawi się cegiełka, jeśli będziesz dalej w nią strzelał, zaczną wypadać z niej różne niespodzianki. A to ja to znalazłem sam przecież. Tu mamy oferty sprzedaży. Zawsze mnie to rozwala. Ceny tutaj są takie, paradoksalnie jak dzisiaj. Czasami przeglądam <laughs> sobie takie cenniki, to normalnie ceny są takie jak dzisiaj. Znaczy wtedy były takie, jak dzisiaj są sprzętu urządzeń retro. A nie, to są jeszcze w tysiącach, ale jak już po dewaluacji. Co ja gadam? Denominacji. Dewaluacji. Defend the Alamo. F-16 Combat Pilot. Takie gierki też kiedyś grałem. Możecie nie uwierzyć, ale grywałem bardzo dużo w Gunship 2000, w F-18 Interceptor chyba tak to się nazywało. Pamiętam, grałem, grałem. O, i tutaj piękny, wspaniały Doom 2. Zobaczmy, tak może dam, żebyście lepiej widzieli. Doom 2 dostał 100, 100, 100. No tak, no jak mógłby nie dostać? PC, VGA, Sound Blaster, Gaz. Dooma włączymy na Amidze 3000, kiedy już tę kartę turbo w niej zamontujemy. Dobra, jaką my tą grę znaleźliśmy sobie, bo zapomniałem, jak ona się nazywała? Coś tam, Noti, coś tam. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Widzicie, trzeba było stronę zapamiętać. 27. 27. Panie, poniszczysz pan gazetkę zaraz, jak będziesz... Jest, tutaj. Czyli Naughty Ones. Tę grę czcionka mi się zwróciła uwagę, no bo jest w koloru takiego Indiana Jonesa, prawda? Nawet tutaj jeszcze byśmy J dali i już by było. Dziwny tytuł, ale myślę, że można by było spróbować ogarnąć. Jeszcze taka fajna piramidka tutaj w tle. Zminiaturyzowana mapa gry. Przypomina mi to Super Frog troszkę. Zobaczcie sobie z bliska.
Co nie? Dobra, no to mamy wybraną grę, odpalamy Amigę i zobaczymy, czy ją mam i postaramy się chwilę zagrać. Udało mi się odnaleźć Naughty Ones. Jest, słuchajcie, w dwóch wersjach u mnie. Jedna to jest na AGA, druga to jest zwykła. Na AGA sobie nie uruchomimy, bo niestety Amiga 3000 nie jest w układ AGA wyposażona. Tak więc musimy się zadowolić tylko zwykłą wersją. Zaraz sobie odpalimy. To powinno ruszyć. Tak sobie patrzę tą recenzję, no 80 punktów, 80% na grafikę, 80% na dźwięk, 90% na miodność. Czyli to jest bardzo dobra ocena, można powiedzieć takie 8,5 na 10 w skali takiego CD Action. Patrzę, czy coś tutaj napisali jakieś w ogóle taka prosta, sucha recenzja, nikt tu się niczym nie podnieca. No dobra, zobaczymy. Melon Design Game. No dobra, ja się aż boję. Muzyczka fajna, amigowa. Mad Mechanism. Aha. No dobra. Nie, bo tak się przywiesiłem, bo muzyki nie ma żadnej. Strzelamy jakimiś kulkami. Chyba trzeba przejść. Klucz jakiś tak tutaj. O, fajny dźwięk zbierania. Podoba mi się już. To trzeba pewnie zabijać to coś. O kurde. No dobra. Dźwięk był taki jak... Znaczy taki, no nie taki, no bo to jest jedyny w swoim rodzaju. Rick Dangerous i jego śmierć. No to przed chwilą mieliśmy taką namiastkę tego. Właśnie taką. Czyli ten dźwig zabija. Można się schylić tu? O. No dobra. Pierwszy raz gram w tę grę. Ale całkiem fajnie to wygląda, wam powiem. Dobra, przejdźmy ten dźwig szybko. Aha, dobra. No to ja miałem chyba... Ile tam miałem tych żyć? Tu były życia na górze. 5 chyba, tak? Dobra, jak sobie obczaję, o co chodzi, to zacznę jeszcze raz. No jak mam tam tego? Aha, bo te kamienie się odbijają. Okej, dobra, to już wszystko wiem. Jesteśmy w domu. Da się to rozwalić? Da. Exit. Exit, widzicie jak mruga? To jest jak logo Melona. Fajna sprawa. O kurde, tu strzelałem. Czyli taki gra bardzo podobna do Ricka. I bardzo fajna, słuchajcie. Aha, game over. No szybko już pograł. Bardzo fajna, bardzo trudna. Damy radę. Teraz już wiem, o co chodzi.
Go, man, go. To mam taki laserek. Ten laserek jest na jednego hita. A to się da rozwalić? Aha, czyli liczba też ograniczona. Okej. Tu nie. 3, 4, 5. 5 uderzeń. Widzieliście, jak teraz poszło? Tu trzeba uważać na ten ogień. A tak? Ło! A tam się, słuchajcie, dosadzi ten klucz, to będzie ciężko. Bo tu strzela, to gówno. No ale no to po jakiego grzyba można się schylać, jak to nic nie daje? Już się zaczyna nerwica. Ożeż ty kutasie mały. Dobra, teraz już wiem. <laughs> Fajna giera, ale trudna. Znowu pamięciówka. Jedno życie, no bez jaj. To muszę tak zrobić, że co, wskoczyć tu, czy może tędy pójść? O! To było lepsze rozwiązanie. O, tu już jest kocioł, słuchajcie. No fajna gierka, tylko trzeba więcej czasu poświęcić, żeby się trochę ogarnąć tutaj. A ten strzela pieprzony. Życie, życie, życie. Ej, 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 ej. Tu strzelają, tu strzelają. No przerąbane, słuchajcie. Teraz nie wiem. To raz, leci tu. Na tym się sto... A, ja myślałem, że to jest półka.
No to ja nie wiem, słuchajcie, o co tu chodzi. Co ja to mam zrobić? Przecież jak tu wpadnę, to mnie ten prąd zarżnie. To mnie zastrzeli, ten mnie zje. A schylić się nie mogę oczywiście, bo po co? Mogę sobie potańczyć tylko. No właśnie, no i dupa. No nic, no fajne, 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 tylko że trzeba by było potrenować. To trudna gra jest, słuchajcie, zajebiście trudna. Spróbujemy teraz speedruna zrobić do tamtego momentu. Czekaj, czy mi się uda. A, zapomniałeś, panie, coś pan. Głupi laser. Wystrzelaj go, o. Wolę kamyczkami rzucać. Tu wiadomo. W sumie to ja nie muszę wszystkiego zbierać tutaj. A nie, muszę iść do góry, bo on tutaj nie wskoczy cymbał jeden. Widziały? Jak poszedł? Jak przecinak. Jak się człowiek nauczy, to już potem jest ogień, ale tam nie wiem, co zrobić. O, ten kutafon strzela, <laughs> zapomniałem. Zajebista gierka, pany. Dobry pomysł. Ciekawe, czy się przyjmie. Chciałbym, żeby się przyjęło, bo to coś nowego. Takie wyszukiwanie tych gierek w Secret Service, czy tam w jakiejś innej prasie z tamtych czasów. Super sprawa, zawsze, zwłaszcza, że teraz no nie możemy już prasy nigdzie dostać, tak? Jest lipa. Wszystko, co było ważne, upadło. Ostatnio o tym pisałem w dziale społeczność, żeście też ostro tam brali udział w dyskusji. A, już spieprzyłem. Już się zagadałem, rozmyśliłem się. No to jest, trzeba spróbować go laserem piznąć. A, to ja już wiem. Muszę mieć laser. Dobra, nie, to nie dla moje nerwy. Tak więc Naughty Ones, ocena bardzo wysoka, znaleziona w Secret Service. Jeżeli podobała Wam się taka forma i taki pomysł wyszukiwania gier, to oczywiście piszecie komentarze i dajecie mi znać. Dzięki, żeście byli. Piona dla Was, do następnego. Cześć.